Masaż na czerwony dywan. Cześć, ja nazywam się Patrycja, witam na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam masaż, który możemy wykonać wtedy, kiedy nie mamy za bardzo czasu, a i tak chcielibyśmy odświeżyć tą buźkę troszeczkę. Albo nie mam czasu, albo nam się po prostu nie chce, też są takie dni. I co możemy zrobić? Jest taki jeden masaż, ruch, który naprawdę zajmie nam kilka sekund, a może poprawić nasz wygląd naszej skóry i po prostu będzie taka po prostu buźka bardziej wyglądała świeżej. Ten masaż często <laughs> nazywa się masaż przed wyjściem na czerwony dywan. Dlaczego? Ponieważ mówi się, chodzą takie słuchy, że dużo aktorek właśnie przed wyjściem na czerwony dywan, jeszcze też przed nałożeniem makijażu wykonuje taki szybki masaż, ruch właśnie przed tym, żeby odświeżyć buzię i dodać takiego naturalnego liftingu. Więc jak go wykonać taki masaż? Po pierwsze musimy użyć oleju i to dość taką konkretną ilość, bez przesady, nie kąpiemy się w oleju czy też w kremie, który jest poślizgowy bardzo, ale jednak musi być to coś więcej oleju, nie tylko taką kapeczkę, ponieważ nie chcemy sobie jakby bardziej ponaciągać niepotrzebnie skóry w niektórych rejonach. Więc przede wszystkim bierzemy olej i nakładamy go po prostu na naszą buzię. W szczególności skupiamy się tutaj na rejonie przy oczach i policzkach, ponieważ tutaj będziemy wykonywać ten ruch w szczególności, więc zadbajmy o to, żeby ten olej po prostu się tutaj znalazł. Co robimy, gdy mamy już nałożony olej? Bierzemy płaską dłoń i jedziemy od dołu tutaj w górę. Ok. I co jest ważne, żeby po tym ruchu zrobić też ruch w drugą stronę, aby to jakby wygładzić, prawda? Czy jakiekolwiek zagięcia tutaj, które teoretycznie mogły nam się zrobić, chociaż jak pamiętamy, mamy olej, więc ten ruch jest jednak fajniejszy, gładszy, smooth i nie zagina się nam jakoś tak mega. No ale zawsze warto tutaj wygładzić. Tak, możemy jeszcze zrobić tak. Idziemy na dół. Jak widzicie, to troszeczkę nam taki ruch, wiadomo, możemy go zrobić dłużej niż ja tutaj pokazałam, podnosi nam troszeczkę tutaj, mam nadzieję, że widać, podnosi nam troszeczkę kącik ust i też policzki są podniesione. No i oczywiście powtarzamy go też z drugiej strony.
I robimy też ruch na bok. Ok. Jeszcze lubię tak zrobić. No i widzicie, że po prostu nasze policzki, te troszeczkę kącik góry są troszeczkę bardziej podniesione, przez co ta buzia wygląda po prostu bardziej tak plump, tak soczyście i fajnie, jak taka bułeczka, taka fajna, dobra, soczysta bułeczka. Teraz na przykład możemy, jak nosimy makijaż, to możemy nałożyć makijaż, po prostu nasza skóra to też tutaj więcej co robimy, więcej też dotleniamy, więcej przepływa nam krwi, czyli cyrkulacja krwi. Ta skóra staje się też bardziej promienna i my też wyglądamy po prostu świeżej. I co jeszcze robimy, możemy robić? Po prostu się uśmiechajmy. Jak się uśmiechamy, jest nam po prostu też lepiej. Mówi się, że jeśli my się uśmiechamy, to też wpływa na pracę naszego mózgu i nasz mózg też odbiera to, że my jesteśmy szczęśliwi przez to, że się uśmiechamy, więc warto myślę, że warto <laughs> wypróbować. I mam nadzieję, że Wam się podobało, będzie więcej ruchów, więcej masaży. Dziękuję, że tutaj jesteście. Jak Wam się podoba, to subskrybujcie i zapraszam na następnego filmu i a w międzyczasie życzę Wam pięknego, pięknego dnia. Cześć!